Hej, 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 siemaneczko moi drodzy, wita ojciec fansim w nie wiem, który już to już jest odcinek City Bus Manager. Moi drodzy, pojawiały się, pojawiły się na warsztacie Steam kilka malowań dostępnych, nie tylko dla Warszawy, ale też widziałem dla Łodzi i dla innych jeszcze miast polskich, więc fajnie, można się pobawić i wcielić w inne też miasta. Natomiast dla mnie też jest kilka nowych malowań, którymi się w dzisiejszym odcinku zajmę. Ale jak zwykle zaczynam od harmonogramu. Trzeba będzie przepisać. Kierowców mi znowu brakuje. Poszli na urlopy. Tu niektórzy zgłaszają jeszcze chęć urlopów. Ale widzicie, mam ich cały czas, cały czas ich jest mało. Nie, nie są w stanie mi tu wyjechać na... Marecki będzie jeździł, dobrze. Na linię, dlatego będę musiał zrobić im overtime. Po prostu muszą pracować więcej, więcej. Potrzebujemy, potrzebujemy więcej pracy. Natomiast kierowców mi tu brakuje. Trochę autobusów dokupiłem. I autobusów raczej nie brakuje. Brakuje po prostu kierowców. E, więc szybciutko przez te karty przelecę. To, co mogę, jeszcze podorzucam nadgodzinki niektórym i zajmę się dzisiaj malowaniami na tym odcinku, ale ewidentnie brakuje mi tu kierowców. I tylko pytanie, czy brakuje w ogóle, czy on nie chce, to może inaczej. Najpierw spróbuję ustawić tutaj ręcznie kierowców i wrzucę im tu po prostu nadgodzinki, jeżeli są jeszcze jacyś. A widzę, że brakuje. Jeszcze tutaj, o, tutaj się pojawiło.
Niestety nie mogę. Nie mam wystarczającej floty pojazdów, ale mówiliście mi, że mam to na zajezdni Marymoncie. Faktycznie mam. Tutaj już, a, a propos, słuchajcie, w lakierni pojawiły się nowe malowania warszawskie, także skoro jest, to przekierujemy na zajezdnię, na zajezdnię, czekajcie, nie, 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 na zajezdnię główną. Mam sto dwadzieścia, nie mam miejsc po prostu postojowych na autobusy. O, <laughs> jak to się mówi, jak nie urok, to sraczka. Trzeba będzie zrobić więcej miejsc postojowych dla autobusów. Ewidentnie. I no trzeba od tego w sumie chyba zacząć. Więc na spokojnie, na spokojnie. Chciałbym sobie tu ustawić. Na razie kolejne stanowiska dla autobusów. Także dzisiaj inwestycje, inwestycje. Dobra, troszkę się tam pojawiło, więc teraz może na zajezdni Marymont jestem w stanie je tam przerzucić. Też nie. Jeszcze mi brakuje tych miejsc, słuchajcie. No, inwestycje będę musiał dzisiaj duże po, poczynić. O, i teraz tak, tu jeszcze sobie ulicę dobuduję. W tą stronę, dobra. Teraz tak, stanowisko jakbym chciał dać duże z tej strony. Okej, to ulicę musiałbym zbudować mniej więcej w tym miejscu gdzieś. Dobra, i teraz, i teraz, no nawet za dużo o jeden, okej, trudno. Zmieściły się. No i teraz pytanie, czy jestem w stanie przekierować te autobusy. Jeszcze brakuje. Według tego napisane jest, że jeszcze mi trzech miejsc brakuje. Ożeż ty w mordę. No tego to się nie spodziewałem. Ale kiedyś to trzeba zrobić. No więc zrobiłem. Yy, no więc zrobiłem. I teraz to już na pewno mi wejdzie. Chociaż Ikarusa przerzucimy. Nie lakieruj, kurde. Za szybko klikam. O, i teraz jest możliwość przerzucenia tych autobusów. Słuchajcie, te duże wezmę może.
Poprzerzucam i najwyżej tutaj dokupię. Bo tam ewidentnie brakuje po prostu autobusów. Dobra, więc autobusy przeszły na główną zajezdnię. E, przeszły na główną zajezdnię, dobra. Dzisiaj też będzie dużo lakierowania, zobaczycie w międzyczasie, że tego sporo będzie dzisiaj. Ale najpierw harmonogramy. E, tutaj coś zostało przypisane, kierowców dalej brakuje. Zgłosił się jeszcze jeden kierowca dzisiaj. E, pytanie, czy ja nie jestem w stanie nic tutaj do tej strony ostatni, powiedzmy, o dodać. No i kurde, chyba nie. A to już dziwne jest, bo tyle autobusów mi tu weszło. Aczkolwiek to są autobusy nie, no jeszcze muszę przerzucić, kurde. sto dwadzieścia cztery mam. Patrzę, co tu jeszcze mogę. No to mogę. Jeszcze kilka autobusów mogę tam wysłać. No i co? I, i tyle, nie? Wszystko wyślę. Dobra, Marymont będzie ogołocony z autobusów. A tutaj? Teraz znowu brakuje kierowcy. Jak już są autobusy, to brakuje kierowcy. Ja pierdzielę. No dobra, trzeba zatrudnić kierowcę. Moi pracownicy. Zgłosił się jeden z graczy tutaj. Jeden z was. I zaraz, zaraz go zmienię tutaj. I to jest yy, Michał Woźniak. Jakoś tak. Michał e, Woźniak. Jakoś tak. Przynajmniej z tego, co zauważyłem. Więc on teraz pójdzie pracować. Gdzieś ty, gdzieś ty jesteś. Już patrzymy, to segreguję po... Jest. Dobra. I, i znowu mi wróciło. Eee... O, dobra. Ten harmonogram jest. Teraz Ursynów Południowy. Też jest. Tutaj nie widzę, że nie ma problemu na tej zajezdni. No to dobra. Na razie funkcjonują mi tylko dwie. Dwie zajezdnie. Więc na tych dwóch zajezdniach chciałbym sobie dzisiaj popracować. Najpierw zobaczymy, co tu jest, jaka jest możliwość przemalowania autobusów na kolory. O, słuchajcie, jest już możliwość przelakierowania autobusu Capacity Z T M. O, i bardzo fajnie. Także już tych malowań się pojawiło Fajnie, bo bardzo dużo. I można je już wykorzystywać, więc najpierw zajmę się na tej zajezdni, żeby to ładnie wyglądało. Wszystkie autobusy, które się da. Urbino osiemnaście. O, tutaj jest sporo. Jest sporo tych malowań. Coś jeszcze? O, ten. Idę dzisiaj w lakiernię. Idę dzisiaj, słuchajcie, w lakiernię. Przyspieszymy w takim razie czas, a ja sobie tu spokojnie będę wykonywał lakierowanie, bo tego naprawdę będzie, będzie dużo. I najwyżej dokupi się tutaj jeszcze autobusów do tej zajezdni. Zresztą do tamtej też brakuje. Ale tyle stanowisk, co ja mam wykorzystanych, jestem w szoku, powiem szczerze, nie spodziewałem się. Kupowałem, kupowałem, ale chyba nie było wtedy jeszcze malowań do tych elektryków, ale już na szczęście są. Jedne są z dachem białym, drugie są z dachem żółtym. I wszystko mam już chyba polakierowane tutaj na tej zajezdni. Dobrze. Straty oczywiście są, straty są, trudno. Straty się odrobi. Teraz przechodzę na główną e, zajezdnię, więc tak, aby kierowca został dzisiaj zatrudniony. Mega plac się zrobił, mega plac. Co mogę, to lakierujemy, co mogę, to naprawiamy. Klocki, paski klinowe. Tak szybki przegląd, że zrobię rzut oka, czy coś tu mi nie dymi. Tutaj się coś dzieje. Wiecie co, to, to w sumie chyba skasuję tą wersję. Jedy-, zostawię jedyną słuszną, żeby mi się to nie myliło. Dobra, do, ma, yy, do lakierowania. Tutaj światełko się przepaliło, spoko. Patrzymy, czy są jakieś niesprawności techniczne. Tutaj coś się dzieje. Też światło się przepaliło. Ym, tutaj mamy lakierowanie. No dzisiaj sporo lakierowania. Chciałbym już tą flotę dostosować do, do tego nowego mojego wyglądu wszystkich pojazdów na zajezdni. Na wszystkich zajezdniach, może tak, na wszystkich zajezdniach. Tutaj widzę, że też jest to lakierowania ten autobus. Więc dzisiaj dużo pójdzie kasy na tą okoliczność. W porównaniu z przeszłością jestem tutaj naprawdę szczęśliwy, ależ ja się cieszę. Super. Po prostu pięknie.
Dobra, jest już malowanie, jedź sobie. Sprawdzam, co tu się jeszcze dzieje na tej mojej zajezdni. B Y D, no nie zdążyłem go capnąć, pojechał mi. Tutaj mam jeszcze Capacity, zresztą kilka jest jeszcze nieprzemalowanych pojazdów. Sprawdzamy, sprawdzamy, to jest kolejny Capacity, no wszystkie trzeba będzie docelowo zrobić, nie? A propos, zobaczymy, czy na tego Lion City dwanaście C będzie malowanie. Tak, dzisiaj będzie dużo lakierowania, dużo farby pójdzie. Dużo baniek farby. Ale przynajmniej wszystkie autobusy już będą porobione. I taki jest dzisiaj cel odcinka, słuchajcie. Dzisiaj linii nie tworzę. Dzisiaj taki piątek mamy. Piątek, piąteczek, piątunio. No to pięknie. Jak ja lubię piątki. No i kolejny pojazd wyjechał. Siódma rano. Więc autobusy większość za chwileczkę wyjadą na godzinę szczytu. Co mi tam jeszcze wróci, to na lakiernię. O, tu jest jeszcze B Y D. Czy B Y D, bo to różnie na nie mówią. No, ładnie te malowanie, słuchajcie, wygląda nawet, no. Są znaki. Ładnie, oczywiście fikcyjne malowanie, nie ma takich autobusów w realu. Zresztą Volva też nie widziałem, powiem szczerze. Jeszcze takiego Volva nie widziałem elektrycznego w Warszawie. No ale może nie wszystko widziałem jeszcze. Ale jeżdżę po drogach, no widziałbym, nie? Eee, chyba nie ma. No nie ma, dobra. Przykro mi, to jeszcze ten autobus sobie poczeka. Jeszcze lakierowania dla tego autobusu nie wymyślili. Eee, te już mają zlecone, dobra. Tu jest jeszcze jednego wyczaiłem, który nie ma tego malowania. Dobra, i ludzie się wpitolili, dobra, spoko. Byd, byd, byd ma swoje. Żółty albo z białym dachem, z białym dachem. Na razie ludzi widzę, petentów nie jest zbyt dużo. A miejsce jest zrobione. E, zajezdnia dzwoni. No tak, urlopik, urlopik. Jak do szefa to tylko po urlopik, no. A już wydajnością pracy to już się nie chce za bardzo, co? Dzień klimatu, piątek. Aby zadbać o środowisko i przyspieszenie wdrożenia przyjaznych... Muszę to doczytać, poczekajcie. E, wdrożenia mm, przyjaznych dla klimatu środowiska transportu w dniu piątek zwiększamy bonus ekologiczny o dwadzieścia procent dla wszystkich podróżnych autobusami elektrycznymi. Aha, czyli będzie zwiększony po prostu bonus. Szanowni Państwo, znowu, o, o kurde, skracają. Skracają, czyli znowu większa flota, większa flota. Za sto tysięcy to już coś kupię.
Autobusy przegubowe. Lion City. Zaproponujemy panu sto dziesięć tysięcy. Ajajajajaj. No to Urbino osiemnaście. Ma sto czterdzieści pięć. Nie, no to tutaj lepiej się w to iść, lepiej w to. Też mi odrzucił. Mamy jeszcze innego. O, tutaj się autobus udało kupić. Muszę go od razu szybko wyłapać. Przecież on mi pojechał. Tu jest, dobra. Najpierw naprawy niezbędne. Wyposażenie pojazdu niezbędne. No a później lakierowanie. Czy to jest Volvo przegubowe? Dobra. No trzeba iść w tym kierunku chyba jednak. Coś tam znowu dostałem. Nie, nie dostałem. Badania. E, wszystkie elektryki już odkryłem. No to autobusy przegubowe. W tym kierunku pójdziemy. Dobra. Jeszcze spalinowe. Tak już na fulla. No dobra, no co oni się skarżą? Na coś się skarżą? Na razie nie, na razie kupują bilety. Na razie kupują bilety, na razie jest ok. Jest też achievement na ukończenie kursów. One się tutaj widzę generują. Ten do lakierni pojedzie sobie jeszcze. Wyłapie, wyłapałem go. Tutaj też mam jeszcze jakiś autobus, który się tam instaluje. To co mogę, to będę wyłapywał. Tu widzicie, jest, są jeszcze capacity. Odblokowano autobus Tourer. A wczytaj przegląd. Dobra, biały dach będzie. Tutaj na lakiernię nie mogę. A sobie sprawdzę, co to jest za nowy autobus przegubowy. Mamy tak, dwa elektryki, Urbino, Urbino, Capacity. Eee... O kurde, jak mi to przeszkadza. Jeszcze raz. Kup nowy, używany, nie, now, nówka, nówka. Który to jest ten chyba. Mercedes-Benz Citaro G Tourer. I on ma sto pięćdziesiąt jeden pasażerów, ok. No to co, badamy się dalej, co? Badamy się dalej. Ostatni autobus za pięćdziesiąt tysięcy. Przegubowe. Idę w przeguby, kurna, nie ma co. Tutaj jest dużo autobusów do lakierowania, szczególnie te Capacity L. One mają właśnie sto dziewięćdziesiąt jeden pasażerów, także są fajne na trasy. Są w stanie zabrać po prostu duże ilości paksów z przystanków. Ale widzę, że hardcora nie ma, przynajmniej na przystankach. Jest czternasta godzina. Zaczynają się powoli jeszcze chwilę godziny powrotów z pracy.
Nie, autobusy tu śmigają. A w następnym odcinku znowu jakąś linię wymyślimy. Biorę, mam na liście już zapisane, więc będę brał z góry. Poszczególny. Aha, trzy, trzy drzwiowy. Okej, no to nic ciekawego się tutaj nie odkryło. I malowanka wskakują. Także dzisiaj, słuchajcie, wszystko co jestem w stanie do wyłapania, to zjedzie do lakierni. Co jeszcze mi się tutaj pojawi? Ten, ten też. Tak. A nie, ten jest polakierowany. To o co chodzi? Ten do lakierni pojedzie. Tu mam jakiś taki kurde amerykański chyba, nie wiem co to jest, X N sześćdziesiąt autobus. O, tu jest jeszcze jakiś elektryk niepolakierowany, ale dzisiaj farby pójdzie. Tony farby. Beczki farby. Dobra. Nie, no już tutaj akurat mam polakierowane te autobusiki, już mają ten... Coś mi tu jeszcze przyszło, o czym nie wiem? Tutaj mam jeszcze dwa autobusy, dobra. Chciałbym już wszystkie wyłapać. I robię rozbudowę dalej floty, floty i firmy. O, ciach. A tutaj zrobimy ulica, duże stanowiska. A dobra, po kolei. Czekajcie, producent autobusu dzwoni. O, ciekawe. Usterka fabryczna autobusu. We wszystkich egzemplarzach modelu New Interturo stwierdzono występowanie krytycznej usterki. Prosimy o dostarczenie wszystkich posiadanych przez Państwa egzemplarzy w celu usunięcia problemu. Po, poniedziałek to ostatni dzień przyjmowania pojazdu. Przewidywany czas naprawy każdego autobusu to osiemnaście godzin. No dobra, mamy problem, mamy problem. Fajne zdarzenie losowe. A, usterka fabryczna. Pokaż znacznik, słuchajcie, pokaż znacznik. No trzeba wysłać do producenta te autobusy. Do producenta na naprawę. Co prawda mogę to rozłożyć na kilka dni. Na razie wysłałem, słuchajcie, trzy pojazdy. Ale w związku z tym mogę też przecież sobie kupić używane autobusy. No, zaproponujemy tutaj panu sto siedemdziesiąt tysięcy, odrzucił. Ikaruska. On ma sto czterdzieści dziewięć pasażerów. A Ikarusa też mi odrzucił. Interturo sto czterdzieści sześć. O, tutaj mi pan zaakceptował.
Autobusy piętrowe, autobusy pojedyncze mają maksymalnie dziewięćdziesiąt czterech pasażerów, także słabo, trochę mało. Nie wchodzę w to. Tu jeszcze jest lakier-, do lakierni autobusik do wyłapania. E, to jest w ogóle też nowe malowanie. Zresztą kilka nowych malowań jest. O, teraz pytanie, czy ten autobus oprócz naprawy, wymiany oleju i filtrów będzie miał swoje... O, widzicie, jest już malowanko, więc super. Czy on ma w ogóle malowanie? Jestem ciekawy. Oczywiście wyposażę go we wszystko, co można. I zaraz, jak coś będzie do kupienia, jeszcze nie ma nic nowego, to dzisiaj w tym kierunku będę szedł. Także słuchajcie, no dzieje się, dzieje się na mapie. Linii dzisiaj nie ruszam, nie koryguję. Tutaj pr- problemu z tym na razie nie widzę. A powiem szczerze, jakiś tam natłok tych pasażerów to znowu nie ma. Też są przystanki, gdzie mają trochę więcej. Dworzec centralny to zawsze miał tutaj dużo. Ale tak generalnie to te autobusy no nie są jakoś przepełnione. Także na to też się klienci raczej skarżyć w firmie nie mogą. Kupują sobie bileciki, nie widzę skarg. Idzie chyba dobrze. Flota autobusów, kup nowy autobus, używany, nic nowego się nie pojawiło. Jakbym chciał kupić z przegubów, no to dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Um, Ikarusy dwieście dwadzieścia tysięcy. trzysta sześćdziesiąt litrów, pięćdziesiąt pięć litrów spalania. Ikarus ma trzydzieści pięć litrów spalania. Ekonomiczny jest, słuchajcie, ekonomiczny. Jednego Ikarusa mógłbym kupić jeszcze. Od razu, nówkę sztukę, a co? Odkryto, yy, zamówienie odkryta pływalnia, ochota została wykonana, otrzymujesz siedemdziesiąt tysięcy. No to git. Nowy Ikarus, gdzieś ty jest. Gdzieś on pojechał, nie, nie widzę go. Tu jeszcze do lakierowania. No, wyłapuję, wyłapuję. Dobra, słuchaj, ty jedź do, do producenta. Niech jadą, niech jadą. Tego też wyślę. Tego <laughs> kliknę czy nie kliknę? Ta, on jest używany w tym momencie. Dobra, nie da rady. Co tu jest jeszcze do lakierowania? Co tu jest jeszcze do lakierowania? Bo one teraz powoli zjeżdżają. Eee, no tak, ten jest tylko w te moje barwy zrobione. No, trzeba przemalować na te wszystkie, które tutaj mam wcześniej. Jestem ciekawy, czy ten jest możliwość polakierowania go. O, tu jest jeszcze. O, trochę ich mam, trochę ich mam. Trochę ich mam. Eee, na szczęście tutaj większość widzę, że już jest ok.
Ikarusik stoi. Odeślij do producenta. A raz coś tam przypiszemy. Ikarus będzie wolny. Ikarus sobie poleci. A co? Dobra, mam dwieście tysięcy. Coś nowego się pojawiło z używanych. Aha, jeszcze niestety chyba nie ma malowania dla tego autobusu. No, może ktoś zrobi. Zobaczymy. Zobaczymy. Więc na razie go nie maluję. Będzie od razu widoczne, że on malowania jeszcze nie ma. Dobra, coś tu mi się jeszcze uda wyłapać. Nocna zmiana. Te dwa mi się udało wyłapać. Te mają malowania. Tamten też ma. Dobra, tutaj też są ok. Ten. O, tego mi się jeszcze udało wyłapać. Sporo dzisiaj tych malowań było. Sporo, sporo. Ten już ma zlecone. Ten już ma malowanie, nie trzeba. Więc wyłapię wszystko, co się da. Ikarusik stoi. Drugi, dwa Ikarusy chyba mam takie osiemnastometrowe. A może ma troszkę mniej metrów, nie wiem ile taki Ikarus miał metrów. Jeszcze może na rzut, rzutem na taśmę coś mi się uda kupić, słuchajcie. Z przegubów. To tutaj zapropo- o, zaakceptował moją propozycję. To jeszcze może... Nie, tego X N-a to nie. Ale tej farby dzisiaj zrobiłem. E, nieźle, nieźle. A to dużo też czasu się schodzi z tym, nie? Jednak. Odrzucił moją propozycję niestety. Pan. Eee, a ten czemu nie jest polakierowany Ikarusik? Ja się pytam. Trzeba to zrobić, nie? No ten to może być niepomalowany. A, tutaj właśnie dojechał. Uuu, ale on jest w stanie, on jest z silnikiem zepsutym. To trzeba to zrobić jak najszybciej. Ulepszyć do fulla. Dobra, czyli jeszcze będę miał jeden autobus. Ja pierdzielę. Czyli na zajezdni, słuchajcie, będę miał teraz sto dwadzieścia pięć autobusów. Tutaj jeszcze szybkie przemalowanie. Okej. Jeszcze jakieś tutaj przypisanie pójdzie.
Do producenta wysłałem autobusy. Niech jadą, niech jadą, niech jadą. Trochę ich brakuje, ale sobie uzupełnię to innymi autobusami, nie? No i dobra, mamy godzinę dziewięć minut po północy. Stan za piątek osiemset osiemdziesiąt dwa tysiące, czyli gorzej jak czwartek. No ale i tak było nieźle. Jakieś inwestycje oprócz tego malowania? Chyba nie, co? Wydatki praktycznie takie same, pewnie wpływy były mniejsze, co? Dotacje były mniejsze i z biletów było trochę mniej. Tak, generalnie, więc no różnice niezbyt duże, no ale na plus. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, a w następnym odcinku będę budował, projektował kolejną linię autobusową, taką z reala. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, trzymajcie się, pa!